Na obrzeżach małego miasteczka stoi stara, nieczynna mleczarnia. Od lat nikt tam nie pracuje. Okna zabite deskami, ściany pokryte graffiti. Ale w piwnicy wciąż ktoś mieszka. I ktoś czeka. Wszystko zaczynało się podobnie. Ktoś znikał po drodze z pracy, ktoś nie wracał z imprezy. Ktoś ostatni raz widziany był przy torach. Ślad zawsze prowadził do mleczarni. Tam, w piwnicy, człowiek zamieniał się w mięso. Najpierw wiązał drutem. Tak ciasno, że ciało przecinało się jak skóra świń w rzeźni. Potem zakładał knebel i zaczynał przedstawienie. Palce. Zaczynał od palców. Obcinał je sekatorem, jeden po drugim. Słuchał trzasku chrząstek. Śmiał się, kiedy ofiara próbowała krzyczeć. A potem wbijał gwoździe w ramiona, przytwierdzając ciało do ściany. Ściany tej piwnicy były czarne, nie od brudu, od zaschniętej krwi. Setki smugów, setki rąk, które próbowały się wyrwać. On miał swoją metodę. Rozcinał brzuch pionowo, jak rzeźnik worki ze zbożem. Ciepło i krew spływały po betonie, tworząc kałuże, w których brodził. Potem wyciągał wnętrzności i zawieszał je na hakach. Hakach, które kiedyś służyły do mięsa.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Wieś wiedziała, wszyscy wiedzieli, ale nikt nie odważył się zejść do piwnicy. Bo kto raz tam zszedł, już nie wrócił. Do dziś, kiedy przechodzisz obok starej mleczarni, możesz usłyszeć kapanie i coś jeszcze. Krzyk, którego nikt nie chce słyszeć.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!